Jak wygląda twój typowy dzień?
Obijam się. Po prostu jestem zblazowaną gwiazdą. Czasami w ogóle nie mam nic do roboty i wiesz, i po prostu w sumie popadam w samozachwyt. Mm, ale jeżeli jest jakiś, wiesz, jest jakiś job do zrobienia, no to wygląda to tak, na przykład w tym momencie jesteśmy przed festiwalami bardzo ważnymi, a jako że mm,
Mówisz o Sopot Hit Festival i jeszcze o którymś?
tak, i o tym T V N nowskim, dwudziestego drugiego i ósmego, zresztą, zapraszam, no to oczywiście zaraz dwa, trzy tygodnie przed takim festiwalem wkręcam sobie akcję, że musi to być mega zajebiste show.
Aha.
No i teraz, wiesz, wizualizacje, światło, efekty, tancerze, stroje, jakieś nowe, nowe fajne rzeczy, no to, no to mój typowy dzień polega na tym, że ja muszę to wszystko wymyślić, bo nikt za mnie tego nie wymyśli. Poza tym zbieram teraz materiał na kolejną płytę, w związku z tym też jest trochę, trochę roboty, ale to nie jest praca, to jest tak naprawdę wiecznie, wiecznie, wieczny fan. Naprawdę. Taki się mam.
Na ile zarabiasz?
Bo nie, nie mogę powiedzieć. Nie mogę, ja bym powiedziała, naprawdę, ja to w ogóle nie mam lipy z tego powodu, od razu bym ci powiedziała prosto z mostu. Ale obiecałam mojej mamie, że nie mogę powiedzieć, bo mm, po prostu to wzbudza agresję. <laughs> Nie, nie mów Doronia, ile ty wydajesz tej kasy, Boże, ja sobie zdaję sprawę, ile ludzie zarabiają przeciętnie, w związku z tym to jest, wiesz, przegięcie pały, jak tym, jak tym się chwalę, w związku z tym, no, nie będę się chwalić.
Mhm. Mhm. A ile miesięcznie na ciuchy wydajesz? To możesz zdradzić?
Nie, bo to zaraz sobie obliczysz, ile zarabiam, no bo to będzie jedna dziesiąta tego, ile, ile zarabiam, nie?
No to nieduży procent w sumie, jedna dziesiąta.
No bo ja oprócz tego, że jestem małą wariatką, to jestem bardzo rozsądną osobą, wyliczoną i mam głowę na karku.
Aha, masz duszę bizneswoman też?
Oj tak, uwierz mi. Mam, mam.
A jak to się przejawia?
Tak, że kocham robić różne inwestycje, że pieniądz mnoży pieniądz i, i to nie jest jak tylko i wyłącznie aspekt muzyczny, że nakręcają mnie różne fajne y, biznesowe akcje.
Ale co, inwestujesz na giełdzie? Fundusze inwestycyjne?
No, mam swoje, wiesz, mam swoje...
Nie pytam o cyfry, pytam tylko o ta- taktykę.
Wiesz co, y, dużo, dużo różnych rzeczy, dużo różnych mam pomysłów na to, żeby pomnożyć swój majątek, między innymi też nieruchomości.